Dzień dobry wieczór wszystkim, z tej strony Szalona Fretka i dzisiaj...
I to jest najlepszy odcinek z Need for Speed'a, motherfucker.
Dokładnie tak.
Nie słyszeli.
<laughs> Wiem.
To powiedz.
A to jest oczywiście w sumie u mnie najukochańsza seria na świecie, kuźwa. I ten, i...
Nie jest.
No i kuźwa ten, i lecimy z tymi dalej lujami i w sumie robimy challenge dalej. I lecimy.
Challenge.
W sumie u mnie challenge nie istnieją, bo czemu by nie? Wyjebą go po prostu.
Kto by się przejmował jakimiś wyzwaniami?
No dokładnie, kto by się przejmował takimi pieprzonymi, no to tymi tam. A w dupie policję.
Fuck the police.
Policja w tej serii w ogóle nie istnieje, pamiętajcie. Policja u Fretki nigdy nie istniała i nie istnieje. W moim uniwersum.
W uniwersum tego Need for Speeda u Fredki nie istnieje.
Dokładnie tak. Lecimy z tymi dalej pajasami i nie śpimy, kuźwa.
Wiesz, że to robisz jednego dnia.
Jakby coś, ja to jednego dnia nagrywam i praktycznie ja już to w godzinę robię. Ja po prostu ja mam po prostu taki szocki niedowierzanie, że ja praktycznie grę przejdę w godzinę. No po prostu grę w godzinę przejść to jest jakieś... Że ja pierdzielę. Nie, ja nie speedrunuję ani nic, to kuźwa na spontanie gram.
Ja kuźwa praktycznie mam na cały marzec serię w sumie. <laughs> W sumie. Dobrze, że do przodu nagrałam, zapowiedziałam serię, bo w sumie i tak dobrze, i tak. Tylko jeszcze wygrać z tym typem i będzie bailando, kuźwa. Lecimy, nie śpimy, pamiętajcie. Jeszcze tego kuźwa na polskim YouTubie nie grali w sumie. Tylko chcę wam coś jedno powiedzieć. To, co jest za banerze, czyli praktycznie dobre materiały, czy jakoś tak, jest stuprocentową prawdą, a nie kuźwa jakieś patostreamy. Pamiętajcie, tylko u mnie są najlepsze materiały. Pamiętajcie to. Nie zapominajcie. Subskrybujcie ten kanał, kuźwa. I mnie nie denerwować. Dobijamy do jednego kanału. No. Ogólnie, znając życie, shorty wlecą i kuźwa, no. Co ja będę się opierdzielać? No w sumie racja. Go daily shorty. Zapamiętajcie to. Lecimy po topkę 1 na polskim YouTubie, pamiętajcie. Lecimy. Lecimy, kuźwa, nie śpimy. Wierzę w was.
Aż pasztetkę wyrzuciłem. <laughs>
Z wrażenia?
Tak. Nie, to kurwa.
Ja wam tylko jedną rzecz powiem. Ja to kuźwa w sumie z jednej strony szczęście, z drugiej strony nie wiem, czy to szczęście, czy kuźwa ten...
Głupota.
<laughs> Głupota. Nie, w sumie ten... Jest takie coś, że głupi zawsze ma szczęście. Nie wiem, czy to słyszałeś.
No.
To właśnie ja chyba...
Wiem, bo mam szczęście.
No w sumie ja też. Więc... No i cyk.
Kuźwa, kolejny 10-minutowy odcinek. No rzecz fajnie, nie?
Dawaj, Frecia, kolejny po tym Essa.
Spoko. Lecimy. Go Need for Speed w godzinę. Nawet nie. Nie? A która godzina? Tak z ciekawości.
19:24 Essa.
Pierdzielisz.
No.
Ja pierdzielę! Jeszcze tego nie grali.
Ale zaczęłaś o 19. Lel.
Nie, o 18 chyba 30 zaczęłam. Z delikatną przerwą. No i przywaliłam samochód. Ja...
Niby Most Wanted, ale jednak nie Most Wanted.
Taki
Bo nie jesteś w ogóle poszukiwana.
Most Wanted, że praktycznie jestem anonimowa, nie?
<laughs>
Pamiętajcie. Fretka zawsze będzie anonimowa. Oj! No ty głupi samochodzie!
Przez teraz. <laughs> Las przez teraz. <laughs>
Fretka przez teraz, kuźwa.
Koksik przyda się. <laughs>
Może i też!
I trochę się ściszę. Tak, ale głośno.
Ups!
Ale przez teraz musza. <laughs>
O, będzie alercik. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj.
I tak wygrasz.
A w sumie.
To już 3 okrążenia są.
Luźna guma chillera będzie.
No skup się.
Tylko proszę mnie nie zagadywać.
Ja skróci.
Działać. Ciekawe, dlaczego się nazywa Big Lou.
To ma dużego.
Ta. Takiego dużego, że się nie mieści w bagażniku, kuźwa.
Albo ma kompleksy penisa, bo myśli, że ma dłużej.
Nie. Chyba swojego sadła. Że samochód się pod nim urywa. I musieli specjalnie pod niego robić auto.
A który to jest ten wyścig?
Blacklist 11.
Ale wyścig pierwszy?
Drugi.
A jest.
Jest tak, i tak, i tak z tym pajacem wygram. Znowu. <clears throat> Pajacu, odpuść. Pajacu, proszę cię, odpuść.
Jutro!
Nie, no tak. Teraz.
Ale no, pamiętaj o spowalniaczu.
Po co mi spowalniacz? Po co to komu? I tak z nim wygram. Z tym pajacem. Czemu akurat...
Nie rób się pyszna jak Vegeta.
Ha, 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 bardzo śmieszne. Wypieprzaj, ziom.
Nie wiem, coś tu zrobiła, ale
Właśnie się też zastanawiam, co ja odwaliłam. Się zastanawiam, dlaczego tak zwolnił mnie. Przyjechał z jakieś 100 na godzinę. Ojej. Ojej, oj.
dobrze.
Jak nade mną stoisz, to ja się kompletnie rozpraszam. Dziękuję. Nie lubię, jak ktoś nade mną stoi jak coś. <clears throat> Dobra, wypitalej. Mendo. Gruba. Nieczysta, kuźwa! Nie! O. W sumie dobrze, że tu wjechałam. O ty, Mendo. O ty zasrana Mendo. Chodź tu, Mendo. I tak cię doścignę, szczurze. Zjem cię. Przetrawię cię. I spuszczę do kanalizacji, kuźwa.
To musisz już wygrać.
Ja nie wygram? Ja wszystko wygram.
Tu w lewo. Kurde. No to mało.
Nie dościgniesz mnie. Szczurze. Mendo nieczysta.
Uważaj, tu będzie.
Cii, nie komentuj, proszę cię, bo mnie to dwa razy rozprasza. Dziękuję. S. <clears throat> Prawe?
No. I...
Mi się wydaje, że to.
Mhm.
Shit. Dobra. Kij z tym, dobry samochód mam i tak. Dobra. Tu w sumie wam skończę odcinek. Więc ten, dzięki wam za oglądanie i trzymajcie się i do następnego odcinka i bajo!